Dzień dobry. Dzisiaj otwieramy serię Życie Lakusia. I będziecie wiedzieli, jak tego tutaj słodkiego pieska wygląda życie. On teraz był ostrzyżony. Dzisiaj po raz drugi. Cio, zrób sztuczkę. Siad. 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 No siad. Bilawa. Ja mu oczywiście nic nie dałem, a on nawet o tym nie wie. Cio. Dobra, masz. Dałem. Jakoś. Chodź. A teraz będzie myślał, że mu dałem. Chodź. Cio. Cio, Lakuś. Tak teraz nie wiem, co jest, ale też mój film już wleciał trochę szybciej, go nagrałem niż ten. Więc Lakuś. A cię zmyliłam. Chodź. A czy jak jest ostrzeżony, może tu wejść. Bo nie mógł. No hop. Jak nie może, to mu pomogę. No hop. Jesteś ostrzyżony. Mniej ważysz. Dobra, pomogę mu. Chodź. Czekajcie. Postawię tutaj kamerę. Skoczysz? Czekajcie. Po prostu mamy tutaj kamerę. O. Lakuś. Hop. Chodź. Chodź. Mój. Chodź. Wszedł. Jest na łóżeczku. Co będzie tutaj robił? Oczywiście jak zwykle coś ogląda. Sobie śpi. Wymęczył się piesek, co? Wymęczyłeś się nad tym nagrywaniem. Ale piesek to jeszcze nie koniec. Co? Wymęczyłeś się? Wymęczyłeś się? Czekajcie, ściszę, żebyście mnie bardziej słyszeli. Co? Zmęczył się piesek? Zmęczył? A ty słodziaczku. Co? Głodny jest piesek? Ja mam tu tam kilka smaczków w pokoju. Co? Co? No cio. Jakbyście chcieli wiedzieć, to niedługo pojawią się filmy z Lakusiowic. Jeszcze możemy dodać Pieskowice, Lakusiowice 2, Pieskowice 2. Jak będą już na przykład Lakusiowice 1000, to nie wiem, ile tych miast będziemy mieli. A ty, piesek, wiesz? Wiesz? Bo ty chyba przewidujesz szczęście. Nie szczęście, tylko przyszłość. Bo laki to szczęście, jakby ktoś po angielsku nie wiedział. No. Piesek, chodź. Piesek. Lakuś. Chodź. Chodź. Smaczka chcesz? Chcesz smaczka? Chodź, smaczek. Czeka smaczek. Smaczek czeka. Dzisiaj teraz zobaczycie, jak Lakuś ścina. Ale czekajcie. Zrobię. Później nie martwcie się tą jakością, bo później i tak ją zrobię. Lepiej. Lepiej. Ale jakoś tak wygląda lepiej z bliska. Tu już jakoś rozmazana. Gdzie mam te smaczki? Gdzie mam te smaczki? Nie wiem, gdzie ja miałam. To są jakby w ogóle karty piłkarzy, które ja kolekcjonuję. Jeszcze karty Pokemonów, ale nie się nie interesuje zbyt nie bardzo. Tutaj mam podróbę Messiego. Nie. Podróba. A mam też takiego trochę bardziej oryginalnego. Z Barcelony. Czekajcie. No nie wiem, gdzie są smaczki. Nie wiem, gdzie są smaczki, totalnie. Nie wiem. O, kostka Rubika. Ja ją tak ułożyłem, jakby co. Bo tak to umieciałem. Dobra. Co piesek? Co piesek? Co tu robisz? Dobra. Teraz. Uwaga. Konkurs na serduszko od Lakusia. Lakuś. Lakuś! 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 Gdzie ty tam wąchasz? Lakuś, jeżeli jak... Chodź tutaj, chodź! Chodź. On się teraz nie interesuje niczym w ogóle, tylko tym jedzeniem tego łóżka. Do zjeść. Dobra, Lakuś. Jeśli poprosisz, to widzowie muszą zostawić łapkę w górę i suba i dostaną od ciebie serduszko, tak? No to poproś. Poproś. Poproś, Lakuś, poproś. Lakuś, poproś. Poproś.
Poproś. No poproś widzów o łapkę. Poproś. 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 No poproś. Jakoś poproś. To chociaż żeby suba dali. Poproś. Jakoś poproś. Hop. Hop i poproś. Nie chcę. No to jakoś zrób siad, jeśli serio chcesz to zrobić. Zrób siad. Taki siad. No. I chciał. Tylko on jak jest rozszerzony, to jest to tak trochę mały rozumek. Mały rozumek, co? Jak ostrzeżony jesteś? Tak? A chcesz się bawić, co? Bawić się chce piesek. Piesek się chce bawić. Tak? To pójdę ci po zabaweczkę. Czekajcie, bo on w ogóle sam skoczył na to łóżko i ja ledwo to zobaczyłem. Piesek, jak ty tu wskoczyłeś? Jak ty tu wskoczyłeś, się pytam. No jak? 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 Lakuś jest śmigłem. <laughs> To wyglądało. Czekajcie, idę mu po zabawkę. No a więc mamy piłeczkę. Piesek jeszcze musi trochę formy nadrobić. Sobie polatać, więc... Tam poszło! Jak ono tam poszło? Gdzie on poszedł? Oddawaj piłeczkę! Chodź, oddaj piłeczkę. A siłowanie? A, nie wkryję się. Ale pozmyliłem. Tu poleciała. Uj! Ja. Ciu. Papi. Munieniu. Ciu, ciu. Pucia, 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 pucia. Jak on to zrobił? On tu wskoczył, a nie mógł, nie? To z rozpędem może. A, mam. Pu, pu, u, u. Jak wam się podobają takie fiołki, to mogę zrobić. Dobra. Zabieram piłeczkę po cichu. O nie! Ugryź mnie! Ugryź mnie! Ugryź mnie psiutek. Psiutek. Dobra, psiutek. Ja coś już w sumie wymęczyłem się trochę. Więc... O, poprosiłeś. Chcesz jednak. Chcesz jednak suba i łapkę. No to jeszcze raz poproś. O, brawo. Masz piłeczkę. Czemu szczekasz? Czemu szczeknąłeś na piłeczkę? Dobra. Teraz pora na to, aby Lakuś się z wami pożegnał.
Żegnanie piłeczki dla Kusia. Nie no, nie, nie on. Będzie jeszcze ją miał. No, pana Kuś. Ale jutro kolejny odcineczek, bo już odpocząłeś cały tydzień, chłopie. Już cały tydzień. Nie kilka miesięcy, że ten chłop odpoczął, co? No, to widzowie muszą zostawić komentarz, suba i łapkę, to wtedy przyślesz im serduszko, tak? No, to pła.